Wojtek, to jest tak, że te mecze z Niemcami ciebie aż tak nie grzeją, jak nas wszystkich?
Ja mi się wydaje, że to bardziej Niemcy chyba chcą mi zrobić, uderzają mi na notę i są dla mnie bardzo łaskawi. Ale rzeczywiście dwa mecze na dwa tutaj na Narodowym wygrane, więc powoli, powoli jest to tradycja. Wydaje mi się, że już chyba trzeciego meczu na Narodowym z Niemcami nie uda się zagrać, ale rzeczywiście bardzo, bardzo fajne uczucie i są chyba moim takim ulubionym przeciwnikiem.
Wy po meczu, wy to po tym zgrupowaniu w marcu mogliście mieć dosyć trochę tej otoczki, nas wszystkich oceniających, natomiast teraz mam wrażenie, że taki mecz założycielski Fernando Santosa to może być.
No na pewno taki budujący wiarę w to, co robimy. Ja wątpię, żebyśmy mieli kogokolwiek dosyć po meczach marcowych, bo po pierwszy był tragiczny i ktokolwiek mówił, że był tragiczny, miał rację. Drugi był lepszy, cały czas nie jakiś świetny, ale wygrany. Także ciężko mieć do kogokolwiek pretensje o krytyczne opinie, kiedy sam się z nimi zgadzasz.
To jeszcze bym ciebie poprosił o ocenę gry Kuby Błaszczykowskiego przez ten kwadrans. Myślę, że dzisiaj oceniać można.
Powiem ci, że zaskoczył mnie. Nawet wczoraj na treningu wyglądał naprawdę nieźle. Ja myślałem, że Kuba po swoich problemach zdrowotnych przyjedzie już troszkę jako były piłkarz, ale Kuba jest Kubą, ma tą inteligencję boiskową, ma świetną technikę i zagrał całkiem nieźle. Jakby to ode mnie zależało, to zagrałby do 90., jakby dał radę.
Super, dzięki.
Reprezentanci Niemiec trochę w szoku, że druga porażka z reprezentacją Polski.
No na pewno nie byli zadowoleni z wyniku, zdawali sobie z tego sprawę, że jednak no, może nie są w najwyższej formie, gdzieś szukają swojego odpowiedniego rytmu, składu, ale no, myślę, że też mają jakby zmianę pokoleniową, to też trochę czasu potrzeba, żeby znaleźć te osobowości, znaleźć tych piłkarzy, którzy będą jakby kluczowymi piłkarzami i to też widać. Oczywiście my bardziej powinniśmy się skupić na sobie, ale to dla mnie osobiście jakby też spotkanie się z większością osób, piłkarzy, czy sztabem, czy trenerem, których znam, to też fajna, fajna rzecz i fajnie było dzisiaj na pewno wygrać to spotkanie, to na pewno cieszy, ale tutaj gra jest jakby pole do analizy. Zdajemy sobie sprawę, że mecz z Mołdawią będzie inny, ale z tego meczu też można dużo wyciągnąć.
Byłeś też w studiu niemieckim u Bastiego Schweinsteigera, o czym rozmawialiście, zdradzisz? Gratulował?
O Jezu, o tenisie, który przegrał, <laughs> o meczu, jakby no wiadomo, z Bastiem się znam od lat, jakby też często się spotykamy prywatnie, więc zawsze z pozytywnym człowiekiem jakby się rozmawia bardzo fajnie i już gdzieś tak parę tematów ruszyliśmy, ale no zdaję sobie z tego sprawę, że gdzieś Niemcy szukają, znaczy oczekiwania mają dużo wyższe, a na razie mają wiele, wiele znaków zapytania, na które nie znają odpowiedzi.
A Hansi Flick coś mówił po meczu? Bo to wczoraj cię komplementował właśnie jako piłkarza, doceniał też twój transfer do Barcelony, bo o to go pytałem. Mieliście okazję chwilę porozmawiać po meczu?
Czy z Hansi jestem w stałym kontakcie, więc jakby mamy, cały czas jesteśmy na bieżąco i oczywiście on nie był zadowolony z wyniku. Też ja wiem, jak widzę, z jakim wyzwaniem on się jakby przed jakim się stawia, jakie ma problemy, ale Hansi jest na tyle super trenerem, że sobie z tym poradzi i jakby nie tylko osobowość, nie tylko jako człowiek, ale też jako trener i wiem, że na Mistrzostwa Europy jakby Niemcy powinni być gotowi.
To ostatnia kwestia o Mołdawię tylko, bo właśnie, bo chodzi o to, że po takim meczu, no trudno, żebyście nie wywieźli 3 punktów w Kiszyniowie, to byłaby gigantyczna sensacja.
O Mołdawii, ostatnie pytanie właśnie.
Znaczy na pewno musimy teraz od jutra już myśleć na tym meczu, jakby to będzie zupełnie inny mecz. Oczywiście od nas on zależy. Jeśli będziemy stwarzać sytuację, jeśli będziemy kreować tę sytuację, to też strzelimy bramkę i jeśli będziemy kontrolowali w defensywie te kontry, nawet jak Mołdawia będzie chciała coś w piłkę rozegrać, jak będziemy mieli to pod kontrolą, to wiadomo, im szybciej strzelimy bramkę, im szybciej zaatakujemy, to będzie nam łatwiej. To tylko od nas zależy, jak ten mecz będzie przebiegał. Wiadomo, że im szybciej wybijemy z głowy Mołdawii jakieś myśli albo pozytywne emocje, żeby jakikolwiek wynik pozytywny dla nich wywieźć, no to będzie długo trwało, to będzie ciężej, więc dlatego też ważne jest wejść w ten mecz, zdajemy sobie sprawę, że to będzie bardzo ciężki mecz, ciężkie warunki. Wiadomo, ja pamiętam ten mecz, chyba 2-2 skończyliśmy, to był boisko, stadion, no to wszystko jest też wyzwaniem, więc musimy zdawać, że tutaj my musimy walczyć. Jak walczymy, to później dopiero możemy dołożyć nasze umiejętności, ale bez walki to z każdym przeciwnikiem my będziemy się męczyli, więc bez tego cudzysłowiowego za biegania, no to my musimy z takim założeniem wychodzić. Jakby to jest nasz punkt pierwszy. Wychodzimy, zaangażowanie, jakby mocne, mocne, mocne biegania, dopiero później te umiejętności i tą jakość, którą mamy.
Super, dziękujemy. Dobrze, no to zacznijmy. Jakbyś mógł podsumować to zwycięstwo w meczu towarzyskim po 9 latach ponownie z reprezentacją Niemiec.
No słuchajcie, super, super, że wygraliśmy. To był ważny mecz, nie tylko ważny mecz dla wszystkich, przede wszystkim dla Kuby Błaszczykowskiego. Pożegnaliśmy dzisiaj legendę. No a mecz był ciężki. Trzeba było pokazać serducho od początku, walkę, te cechy policjonalne przede wszystkim i wybiegaliśmy. Udało się, strzeliliśmy jedną bramkę. Niemcy mieli tych okazji naprawdę sporo, ale dzisiaj znowu cały środek obrony, pomocnicy, cała drużyna, Wojtek Szczęsny przede wszystkim, no niesamowite interwencje, także no jestem naprawdę, no nie powinienem być w szoku, bo Wojtek jednak przyzwyczaił nas do niesamowitej formy i niesamowitej interwencji, ale jednak no naprawdę czapki z głów, bo to dzięki niemu dzisiaj no wygraliśmy ten mecz, myślę, nie?
Pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego, piękny moment, 16 minuta, było widać łzy u Kuby, ale też chyba u niektórych was, piłkarzy, też takie nostalgia, pożegnanie.
No myślę, że tak, myślę, że bardziej u tej starszyzny, no chłopaki, na pewno ja znam Kubę, ty tam może z dwóch, trzech zgrupowań nie udało mi się go poznać tak bardzo może, jakbym chciał. Może jeszcze w przyszłości zobaczymy, ale no widać było po Kubie, jak przyjechał na zgrupowanie, że coś w nim siedzi, te emocje siedzą w nim i I widać było też po nim, że chce uciekać jak najszybciej do środka, bo chyba nie chciał pokazać tego, że tam łezka się już kręci, także no nie, no tutaj mówię, tak jak powiedziałem, legenda dla wszystkich młodych chłopaków, chłopców, dziewcząt, dziewczynek, które chcą kiedyś grać w piłkę na najwyższym poziomie, no to jest zawodnik, ale też oczywiście człowiek przede wszystkim, którego powinni podglądać i iść jego śladami.
Publiczność dzisiaj naprawdę pokazała, że dziękowała mu i wam też za
Oj tak. No tam były jakieś wodziry i tam ciągnął o tym wszystkim. <laughs>
A czułeś, żeby dzisiaj było lepiej na Narodowym z kibicami?
Myślę, że atmosfera zależy od tego, jaki mecz jest i jak my prowadzimy, grę, jak udaje nam się kleić dobre sytuacje, akcje, to wtedy publika ożywa, a jak jest taki mecz, jak no trzeba przyznać, to Niemcy mieli piłkę, to Niemcy dyrygowali tempo i tak dalej, dyktowali tempo, przepraszam, także no gdzieś nas próbowali usypiać i też usypiali też naszych kibiców, ale no na szczęście nie udało im się strzelić bramki, także no tutaj mówię, dzięki temu panu, który tam trochę prowadził, próbował przyśpiewać i trochę ich, te fale, żeby ich trochę wznieść, troszkę może to nam pomogło też.
Każdy selekcjoner pewnie miał taki swój mecz założycielski. Wy mieliście coś takiego na tym zgrupowaniu, to byłeś szczególnie dłużej, co spowodowało, że uwierzyliście w Fernando Santosa?
No, myślę, że to nie jest kwestia wiary. Myślę, że wszyscy wierzą, obojętnie jaki trener przychodzi, trzeba dać czas, trzeba wierzyć w to, co trener chce przekazać, w jego ideę, w jego system, w jego to, jak on chce grać, jak prowadzić chce reprezentację. Także ja tutaj mówię, to jest doświadczony trener, który ma osiągnięcia na swoim koncie i my jesteśmy jego piłkarzami i będziemy robić to, czego on od nas oczekuje. Także no tutaj nie ma... To było zgrupowanie przedsezonowe stricte dla zawodników, którzy wcześniej zakończyli sezon, którzy mniej grali pod koniec sezonu, także no to nie, no na pewno nie miało to to na pewno nie miałoby nas jako piłkarzy bardziej stwierdzić, czy ten trener jest dobry, czy niedobry. No broń Boże, to było dla nas, to były treningi dla nas, żeby się przygotować do tych nadchodzących meczów.
Było kilka takich spotkań, gdzie już na tej pozycji grałeś, ale jakie dzisiaj miałeś zadanie, bo też sporo pracy w defensywie.
No tak, no nie ma co ukrywać, sporo tej pracy dzisiaj było w defensywie, gdzieś tam na początku trener Santos parę uwag do mnie miał, potem już wiedziałem, o co chodzi, także czego ode mnie oczekuje, żebym był bardziej szerzej i bliżej tego wysoko ustawionego od nich wahadłowego, także Myślę, że w pewnym stopniu realizowałem założenia, kiedy mogłem, ruszyłem do przodu, także ważne dzisiaj fajne zwycięstwo, bodajże drugie z Niemcami w historii, także musimy się cieszyć.
Była taka jedna sytuacja, że ci się włączył lekki Ronaldinho. Skąd przypływ takich emocji?
No taka wiadomo, gdzieś podwoili zawodnicy Niemiec, fajnie udało mi się wyjść, bodajże tam Brandt, gdzieś chyba dziurka była, także fajnie, bo tak jak mówię, mam umiejętności, żeby z takich sytuacji wychodzić, nie tylko ja, jak i również koledzy, także fajnie, że udało się z tego wyjść.
Czy on może mieć takie znaczenie w cementowaniu tego przebudowywanego przez Fernando Santosa zespołu, że po prostu będzie taki trochę kamień węgielny pod coś znaczącego?
To znaczy na pewno taki wynik z tak mocnym przeciwnikiem buduje wiarę w to, że to, co robimy, jest nie najgorsze. Przez ostatnich parę lat często od tych mocnych zespołów europejskich dostawaliśmy baty w Lidze Narodów i na turniejach. I to jest chyba pierwsze takie zwycięstwo od paru lat z taką potęgą, powiedzmy, europejską. Więc na pewno daje to dużą satysfakcję.
Pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego, czy miałeś jakieś wspomnienia z tamtych czasów Euro 2012, jeszcze wcześniej, gdy ty wchodziłeś, a on pełnił rolę już takiego lidera?
Wiesz co, tak poza tym, że był to piękny moment i wzruszający, to trochę smutne, bo kiedy ja wchodziłem do reprezentacji i trochę martwiący, bo Kuba był młodym zawodnikiem, kiedy ja wchodziłem i dzisiaj już Kubę żegnaliśmy. Więc ten czas naprawdę szybko mija i sobie człowiek zdaje sprawę, że jemu też już długo nie zostało, więc piękny moment, Kuba na pewno zasłużył sobie na niego niesamowitą karierą reprezentacyjną. Był, uważam, przez wiele lat przykładem do naśladowania dla młodych piłkarzy i mam nadzieję, że ci młodsi, którzy dzisiaj oglądali to pożegnanie Kuby z płyty boiska, zobaczą, że ciężką pracą można stać się legendą.
Wojtek, a powiedz, przed wami.
Fernando Santos po raz pierwszy w karierze zastosował trójkę stoperów. Czy zaskoczyło cię to, że Tomek Kędziora wystąpił w roli takiego szefa obrony i chyba sobie poradził?
Poradził sobie, uważam, że graliśmy szczególnie w drugiej połowie dosyć głęboko, ale przede wszystkim bardzo skutecznie.
Wojtek, a powiedz, przed wami mecz z Mołdawią, mecz ważniejszy od tego, bo o punkty, czy równie ważny, bo to jest mecz kadry narodowej i tyle?
Ważniejszy, bo on jest jeszcze przed nami. Tak odpowiadając dyplomatycznie, na pewno ważniejszy. Mecze towarzyskie, szczególnie kiedy gra się w reprezentacji, są bardzo ważne i takie zwycięstwa jak to zostają w pamięci na bardzo długo, ale punkty są punktami i bardzo tych trzech punktów potrzebujemy, żeby być na dobrej drodze do awansu na
Kuba Błaszczykowski, jak się dzisiaj z wami pożegnał już po meczu?
Kuba pożegnał się przed meczem, na zasadzie na zgrupowaniu on już powiedział, że on nie chce nam przeszkadzać, już dla niego to jest dużo emocji, chce ten czas spędzić z rodziną, więc on zszedł z boiska, poszedł do szatni i już spędzał ten czas w gronie najbliższych, już go po meczu nie widzieliśmy, więc powiedział parę słów przed meczem, takich pożegnalnych. Na boisku się pożegnał i tyle. Myślę, że my mu zrobiliśmy też fantastyczny prezent na zakończenie kariery, no bo myślę, że nie mógł sobie tego lepiej wymarzyć.
Dzisiaj Wojtek Szczęsny ocenił po tych 15 minutach Kubę, a ty oceniasz go jak?
Gdyby zagrał parę meczów przez te 2 lata, to może by strzelił bramkę, bo fajna, fajna sytuacja.
W tej jednej sytuacji tam.
Oczywiście fajnie, no Kuba pokazał też duże doświadczenie, też miałem z nim okazję parę podań wymienić, gdzieś tam rzut rożny wywalczony, to nie jest dużo, 15 minut, tym bardziej początek meczu, więc myślę, że dał tą swoją jakość i oczywiście możemy sobie żartować z tej sytuacji, którą miała, ale to też trzeba w odpowiednim momencie się znaleźć i myślę, że fantastycznie. Myślę, że Kuba nam pomógł przez te 16 minut, a myślę, że teraz jest bardzo szczęśliwy.
Ty dzisiaj grałeś, Tomek Kędziora dzisiaj grał, a żaden z was na lewej stronie. Zdziwiło was to trochę?
Zagraliśmy dzisiaj zupełnie innym systemem, nie było lewego obrońcy, prawego obrońcy, tylko bardziej prawe wahadło, lewe wahadło i to są decyzje trenera personalne, więc nie zdziwiło mnie to, bo byłem przygotowywany do tego, żeby to tak grał, bo tak jak mówiłem na poprzednim zgrupowaniu w zeszłym tygodniu, tym nieoficjalnym, już tak trenowaliśmy z Legią U19, zagraliśmy też w takim ustawieniu, też występowałem na prawym wahadle, więc byłem przygotowywany do tej roli przeciwko drużynie Niemiec.
Jak długo trwało to świętowanie po mistrzostwie?
Z 4 tygodnie.
Dobre 4 tygodnie.
No, mistrzostwo zdobyliśmy chyba 3 tygodnie przed, więc te 3 tygodnie w Neapolu były wyjątkowe. Zapamiętam je do końca życia. Piękny czas, piękny czas.
Właśnie.
Jeszcze zapytam o kibiców. Jak ci się podobał dzisiejszy doping? Bo był tak zwany zapiewajło DJ, który właśnie motywował kibiców, no i też było widać, że kibice też dziękowali Kubie, te Kuba, Kuba, nie
Tak. No muszę przyznać, że fajny doping. Wiadomo, że reprezentacja rządzi się troszeczkę swoimi prawami, jeżeli chodzi o doping. Jest hymn piękny, który dzisiaj również poza już skończyła się gdzieś tu a cappella z głośników i to jeszcze my poszliśmy dalej. To było coś pięknego. Również dało się wyczuć, że troszeczkę te trybuny są ponoszone przez jakiegoś wodzireja i myślę, że to jest fajny pomysł, bo my to czuliśmy na boisku, kibice pewnie też lepiej im się to spotkanie oglądało, więcej emocji, więc myślę, że tylko same plusy.